Cześć! Dzisiaj przygotuję proste ciasteczka. Delikatne, kruche, budyniowe rogaliki. Potrzebujemy 220 g mąki pszennej, mam już tutaj przesianą w misce, jeden budyń waniliowy, jeden cukier waniliowy, 15 g, 2 żółtka, 70 g cukru, 110 g masła oraz 2 łyżki mleka. I tak jak mówiłam, są to bardzo proste w przygotowaniu ciasteczka, ponieważ wszystkie składniki po prostu łączymy. Do mąki dodaję żółtka, masło. Masło najlepiej pokroić na mniejsze kawałki, cukier, budyń, cukier waniliowy i 2 łyżki mleka. I po prostu zagniatamy ciasto. Z zagniecionego ciasta formujemy kulę i owijamy folią spożywczą. Taką kulkę wkładamy do lodówki na co najmniej pół godziny. Po pół godzinie wyjmuję ciasto z lodówki z folii. Stolnicę oprószę sobie mąką. Ciasto też delikatnie oprószę mąką, aby się nie przylepiało do rąk. I urywam kawałek ciasta i formuję taki wałek.
Może łatwiej nawet będzie o na stolnicy. I formuję w taką odwróconą literę C. Tak, aby powstał taki rogalik. I tak postępuję z całym ciastem. Kawałek urywamy i zagniatamy wałeczek. Składam w literę C. Można przygotowywać te ciasteczka z dziećmi, będzie to fajna zabawa. I układam w odwróconą literę C. Jak widzicie, wyszło mi 11 takich ciasteczek, ponieważ robię je dość spore. Rogaliki układam na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. I będą się piekły około 20 minut w temperaturze 190 stopni Celsjusza. Upieczone rogaliki posypuję cukrem pudrem. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do przygotowania tych ciasteczek w domu. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie kciuki w górę oraz spróbujcie innych moich przepisów. Do zobaczenia już niedługo w nowym filmiku.